W warszawskim kinie Luna odbyła się premiera filmu Wieleżyński – alchemik ze Lwowa. W najnowszej produkcji Telewizji Obiektyw wystąpili między innymi Wojciech Zieliński, Anna Cieślak oraz Marcin Kwaśny. Obraz jest debiutem reżyserskim Mariusza Bonaszewskiego. Film przedstawia historię życia Mariana Wieleżyńskiego, wynalazcy i pioniera przemysłu gazowniczego w Polsce, a także twórcy pierwszego na świecie gazociągu w Borysławsko-Drohobyckim Zagłębiu Naftowym.
No jestem bardzo szczęśliwy, bo po dwóch latach ciężkiej pracy, po tym lockdownie i po kowidzie dziewiętnaście, gdzie wydawało się, że nam rozwali cały plan filmowy, dzisiaj jesteśmy po premierze filmu.
Marian Wieleżyński to zapomniana postać z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Był inżynierem chemii, wynalazcą i społecznikiem. Na początku lat dwudziestych dwudziestego wieku wraz z Władysławem Szajnokiem założyli przedsiębiorstwo działające na niespotykanych wówczas zasadach akcjonariatu pracowniczego. W rolę ojca polskiego gazownictwa wcielił się Wojciech Zieliński i Dawid Czupryński.
Nie zaskoczę nikogo, bo historia naszego Mariana Wieleżyńskiego była dla mnie zgoła e, nieznana, odmienna, której nigdy wcześniej nie, nie poznałem. Niestety, właśnie, niestety w naszych książkach od historii nie ma wzmianki o, o takich personach, a uważam, że to jest ogromny błąd.
Ja myślę, że przede wszystkim jest to bardzo ciepła, ludzka i rodzinna historia o ludziach, którzy chcieli, żeby świat był lepszy, o ludziach, którzy chcieli się dzielić doświadczeniem, wiedzą i dobrem z innymi ludźmi. I to chyba jest największą wartością tego filmu.
Zdjęcia do filmu realizowane były w Sanockim Skansenie, Miejskim Parku w Jaśle, Muzeum Przemysłu Naftowego i Gazowniczego imienia Ignacego Łukasiewicza w Bóbrce, a także w Krośnie i na polach naftowych w Krygu koło Gorlic. Autorem zdjęć był Mariusz Konopka.
Ja wspominam bardzo mile okres zdjęciowy i, i, i nawet zastanawiam się, czy nie kupić sobie jakiejś działki na Podkarpaciu, bo tak mi się tam podoba. Fajnie jest pracować w miejscu, które jest nasycone historią, które ma mnóstwo samograjów, które przy odpowiednim świetle i odpowiednim sprzęcie można przełożyć na ekran i, i pokazywać to i wzruszać ludzi.
W uroczystej premierze filmu wzięli udział także potomkowie Mariana Wieleżyńskiego i Władysława Szajnoka.
Ja oczywiście pamiętam te zdarzenia w setkach detali, których tu nie można było zmieścić, ale przede wszystkim wzruszenie, że historia, która była czymś tylko wewnętrznym, co Jestem jedynakiem, dowiedziałem się od swojego ojca i nawet jeszcze nie za bardzo zdążyłem przekazywać swoim dzieciom czy wnukom. Nagle ożyła, nagle się utrwaliła. No to jest coś wspaniałego.
Emocje są olbrzymie. Emocje są olbrzymie i ja czułem, że te emocje będą bardzo, bardzo duże. Analizując dokumenty czy rozmawiając z rodziną Wieleżyńskich, ja mówiłem, to nie byli tylko partnerzy od biznesu, to byli też przyjaciele. To byli też, były też osoby, które niesamowicie się uzupełniały.
Cieszy mnie to, że potomkowie Władysława Szajnoka, obecni tutaj na, na, na premierze, podeszli do mnie, podziękowali mi za tę rolę, mówiąc, że, że towarzyszyło im szereg wzruszeń, że dziadek miał dobrą twarz.
Film powstał dzięki wsparciu finansowemu polskich firm oraz podkarpackich i małopolskich samorządów. Sponsorem głównym jest Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo.
Ta firma i ta historia jest bezpośrednio związana tak naprawdę z naszą działalnością i z rejonem, w którym działamy od lat, czyli z rejonem Podkarpacia. Ale co dla nas jest jednocześnie niezwykle ważne, że tego typu film to jest forma promocji nie tylko polskiej kultury, ale przede wszystkim patriotyzmu lokalnego, patriotyzmu gospodarczego.
Gaz-System rzeczywiście został sponsorem, yy, dlatego że oczywiście opowieść jest o yy, pierwszej firmie, która produkowała i przesyłała gaz ziemny, więc yy, dokładnie wpisuje się w naszą tutaj działalność. Ale myślę, że ta opowieść jest dużo szersza, o realiach drugiej Rzeczypospolitej, o realiach odzyskiwania niepodległości przez Polskę.
Film do, y, poświęcony Marianowi Wieleżyńskiemu to już jest trzecia produkcja, do której przyłączyła się gmina Jedlicze. Wcześniej był kardynał Wyszyński, następnie film o Ignacym Łukasiewiczu i teraz o postaci, którą przyznam szczerze nie znałam z historii. I obejrzawszy film, a jeszcze przed filmem czytając, poszukując informacji, nie mogłam sobie uzmysłowić, jak to możliwe, że tak niesamowity pionier niesamowitego y, y, impetu rozwoju przemysłu gazowego mógł zostać zapomniany.
Film Wieleżyński – alchemik ze Lwowa powstał w ramach realizowanego przez telewizję Obiektyw cyklu Wizjonerzy Naftowej Ziemi Obiecanej.